W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Moscow, Idaho zamordowano czworo studentów. Spali, gdy napastnik wtargnął do domu i zaatakował ich nożem. Po tygodniach ciszy zatrzymano dwudziestoośmioletniego Briana Kohbergera, doktoranta kryminologii. Śledczy twierdzą, że obserwował ofiary, planował zbrodnię, a jego D N A znaleziono na miejscu ataku. Wiele z Was prawdopodobnie tak jak ja oczekiwało rozprawy sądowej. Jednak niedawno Kohberger przyznał się do winy w zamian za uniknięcie kary śmierci. Na moim kanale pojawiło się dużo filmów na ten temat. Od samego początku, kiedy nie było jeszcze podejrzanego, aż po wyrok. Dzisiaj chciałabym jednak pokazać Wam animację, która została stworzona na podstawie wszystkich dostępnych informacji. Ponieważ Brian przyznał się do winy, resztę życia spędzi w więzieniu, nie ma rozprawy sądowej i został ogłoszony wyrok. Pojawiło się też nagranie, tak naprawdę to była transmisja na żywo, gdzie rodziny ofiar, bliskie im osoby wypowiedziały swoje ostatnie oświadczenia. O tym też zrobię film, ale będzie, no, będzie oddzielny, ponieważ ten film był dzisiaj byłby bardzo długi i czekalibyście jeszcze dłużej. Jednak dzisiaj chciałam się skupić na tym, co dokładnie miało miejsce tej nocy. W internecie pojawiła się animacja zrobiona przez profesjonalistkę. Jest to osoba, która robi tego typu animacje na potrzeby właśnie sądu czy mediów i jej animacja jest oparta na wszystkich oficjalnych dokumentach. Więc chciałabym Wam dzisiaj pokazać animację i omówić dokładnie, jak to wyglądało tej nocy. Trzecia trzydzieści nad ranem. Wszyscy w domu studentów śpią, oprócz Zeny. Na trzecim piętrze śpi Maddie i Kaylee. Maddie bliżej krawędzi łóżka, a Kaylee bliżej ściany. Na drugim piętrze jest pokój Dylan. Znajduje się tuż pod pokojem Maddie, a po drugiej stronie salonu pokój Zeny, która siedzi na łóżku i przegląda telefon. Obok niej śpi jej chłopak Ethan. Światło w pokoju Zeny nadal jest zapalone. Przed chwilą zamówiła DoorDash. To jest coś w stylu Ubera. Na pierwszym piętrze śpi Bethany. Jej pokój znajduje się tuż pod salonem. Pomiędzy trzecią trzydzieści a trzecią pięćdziesiąt sześć Kohberger podjeżdża pod dom. Wiemy to, ponieważ kamery domu obok zarejestrowały to na swoim monitoringu. Kilkukrotnie okrąża dom, ponieważ widzi, że światła są nadal zapalone. Pierwsze okrążenie dookoła domu studentów zajmuje mu około dwóch minut trzydzieści siedem sekund. Zatrzymuje się podczas niego i patrzy w okna. Prawdopodobnie widzi, że nie wszystkie światła są jeszcze zgaszone. Robi więc drugie okrążenie. Tym razem zajmuje mu jedną minutę pięćdziesiąt dwie sekundy. Podczas trzeciego jedna minuta pięćdziesiąt dziewięć sekund. Podczas tego drugiego oraz trzeciego w ogóle się nie zatrzymuje, tylko przejeżdża. Te informacje mamy dzięki temu, że dwa domy na osiedlu miały kamery. O trzeciej pięćdziesiąt dziewięć kurier DoorDash dostarcza jedzenie do Zeny. Kilkadziesiąt sekund później odjeżdża.
Pojawiły się podejrzenia, że kobieta prowadząca samochód DoorDash prawdopodobnie widziała Kohbergera. Ja o tym mówiłam w jednym moim filmie, że widziała ten samochód. W końcu jest to czwarta nad ranem, nikogo innego tam nie było, tylko kobieta, która dowozi jedzenie i Brian. Zena odbiera jedzenie, gasi światła i powraca do swojego pokoju, gdzie siada na łóżku obok swojego chłopaka, przegląda telefon i zaczyna jeść. Kohberger minął się z dostawcą DoorDash, ale około czwartej zero cztery powraca. Przejeżdża obok domu i zauważa, że światła są zgaszone. Zawraca więc i zatrzymuje się przed domem około czwartej zero pięć. W dokumentach można przeczytać, że pojazd podejrzanego znajduje się przed King Road. Próbuje zaparkować albo zawrócić, ale nieudolnie. O czwartej zero sześć Kohberger jedzie za dom, na tyły, na parking za budynkami. Tam siedzi kilka minut, obserwuje, upewnia się, że nikt nie wychodzi, że wszyscy śpią. O czwartej dziesięć bierze rzeczy i wysiada z auta. O czwartej trzynaście podchodzi do drzwi, które prowadzą do kuchni studentów. Wchodzi i przez chwilkę stoi w ciszy. Upewnia się, że wszyscy na pewno śpią. Przechodzi przez salon i wchodzi na trzecie piętro, do pokoju Maddie i Kaylee. O czwartej czternaście rozpoczyna atak na Maddie i Kaylee. W tym samym czasie Zena słyszy odgłosy z góry. Wstaje z łóżka i przechodzi do kuchni. Wiemy to dzięki aktywności jej telefonu. Wiemy, że TikTok zostaje wyłączony. Telefon Zeny zarejestrował ruch, że dziewczyna się porusza i że idzie w górę po schodach. Dzięki temu wiemy, że udała się do pokoju Maddie. Gdy wchodzi do pomieszczenia około czwartej siedemnaście, przerywa atak Kohbergerowi. On właśnie odebrał życie Kaylee i Maddie. Zena zawraca i szybko udaje się do swojego pokoju. W internecie pojawiły się informacje, które nie są do końca potwierdzone, że Brian zranił Zenę, podczas kiedy ta zbiegała w korytarzu do swojego pokoju. Nie są to, jak mówię, weryfikowane informacje, ale podobno były tam ślady krwi przy schodach, które mogłyby właśnie wskazywać na to, że może właśnie zranił ją nożem, jak uciekała. Jeżeli chodzi o futerał, to wiem, że on wzbudzał bardzo dużo kontrowersji. W końcu mężczyzna tak wszystko przemyślał, zaplanował. Tak długo nie można było go znaleźć, nie było podejrzanego, nie było śladów włamania. Nie wiadomo do dzisiaj, co zrobił z nożem, co zrobił z ciuchami, które na sobie miał. Do tego do ataku nie użył tylko noża. Było coś jeszcze, ale do dzisiaj nie wiadomo. Dlaczego Brian zostawił futerał? Jest to takie dosyć dziwne, jeżeli wszystko było tak przemyślane. No i ze względu na to, że teraz wiemy, że Zena prawdopodobnie poszła na górę i zobaczyła Briana, to on po prostu pod wpływem adrenaliny, tego co się działo, nie pomyślał o tym, no bo ona go rozproszyła. Dlatego wiele osób uważa, że Zena w pewnym sensie jest bohaterką, bo gdyby nie ten futerał, to może nigdy nie znaleziono by sprawcy tej tragedii. Kamera z sąsiedniego domu rejestruje krzyk Zeny.
Dziewczyna upada na ziemię. Kohberger następnie atakuje jej chłopaka Ethana, który śpi. Później siada na krześle w pokoju, zostawiając tam ślady krwi. Podobno siedział około trzydziestu sekund i pojawiły się domysły, że no nie planował ich zaatakować, więc przez chwilę myśli o tym, co zrobił. Znaleziono też ślady krwi Maddie i Kaylee w pokoju Xeny, dlatego wiadomo właśnie, jaka jest oś czasu. No i po tych trzydziestu sekundach udaje się do drzwi. Ma to miejsce około czwartej dwadzieścia. Wtedy Dylan też słyszy hałasy i otwiera drzwi. Widzi Briana, który przez kuchnię udaje się na zewnątrz budynku, jednak on jej nie widzi. Dziewczyna zamyka swoje drzwi na klucz i zaczyna pisać do współlokatorów, jednak nikt nie odpowiada. O czwartej dwadzieścia pięć Kohberger dociera do swojego samochodu. Zajmuje mu to około półtorej minuty. Następnie odjeżdża z dużą prędkością z miejsca zdarzenia. Przez kolejne parę minut Dylan nadal wysyła wiadomości i dzwoni do swoich współlokatorów. Odzywa się Bethany. Rozmawiają przez trzy minuty i udaje jej się przekonać Dylan, aby ta przyszła do jej pokoju. Dylan, schodząc na parter, przechodzi obok pokoju Xeny i widzi jej ciało na podłodze. Zbiega jeszcze szybciej, aby dotrzeć do pokoju Bethany. Około czwartej trzydzieści Kohberger opuszcza okolice. Pozbywa się wszystkich dowodów, zmienia ciuchy. Jego siedzenia w samochodzie były pokryte plastikiem. Wszystko było zaplanowane. To, w jaki sposób wracał, nie była to ta sama droga, którą przyjechał. Pojechał naokoło. Wiedział nawet, że na drodze jest małe miejsce, w którym może się zatrzymać. Tam może właśnie spokojnie się przebrać, prawdopodobnie pozbyć dowodów. Następnie wraca do domu i w drodze powrotnej włącza telefon. Wszystko było planowane z wyprzedzeniem. Cała trasa ucieczki była przemyślana. W odpieczętowanych dokumentach pojawiło się bardzo szczegółów co do ataku. Dokładnie co Brian zrobił każdej z ofiar. O tym porozmawiamy w kolejnym odcinku. Jest to ogromna tragedia i powiem wam, że oglądając e, przemówienia, oświadczenia rodziny, które stoją w tym samym pomieszczeniu co Brian, a on przez trzy cztery godziny siedzi i po prostu na jego twarzy nie ma nic. Nie ma żadnych emocji. Jest to przerażające i bardzo trudno się tego słucha. W kolejnym odcinku planuję podsumować całą sytuację, oświadczenia wszystkich osób bliskich i to, czego się dowiedzieliśmy. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego materiału. Lecę pracować nad kolejnym, żeby jak najszybciej Wam go wrzucić, żeby zakończyć już tą okropną sprawę i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa.